Moi drodzy, jak widzicie, gigantyczna karczocha pomiędzy San Francisco a Monterey. Jadąc na południe możecie się zatrzymać i zjeść sobie karczochy. My właśnie idziemy zobaczyć, co ciekawego z karczochy można tutaj zjeść. Bo są tutaj produkty. Widzicie? Wszystko związane z gigantyczną karczochą. I moi drodzy, są gigantyczne karczochy. Widzieliście kiedyś takie potężne karczochy? Ha, gigantyczne.
Have a good day. 20 piece, ready, 20.
A one są ten?
Ranch dressing with
Yes, ranch, yes, please.
Takim tym?
napkins inside, okay?
Thank you very much.
Thank you so much.
You have a wonderful day.
Hello, can I help you?
Hi, give me 10 pieces, please.
10 piece? Okay, couple minutes he'll bring you about that counter. 10 pieces.
Hello, 10 pieces.
¿Qué dice?
Mamy tutaj karczocha smażonego. Tutaj w tym takiej dziwnej tawernie meksykańskiej można zjeść takiego karczocha. To jest chyba jakaś pikantna salsa pomidorowa.
Nie, ja wziąłem ketchup.
Dobra.
No tam pokazywała mi 4 różne.
Łudziłam się, że to... Patrzcie, to są takie kąski. O! Jak kalafior.
Można wziąć 10, 20 albo 30 kawałków.
Smakuje jak brokuł w panierce.
No, bardzo dobre.
Chrupiące, ciepłe, tłuste.
Gorące. Można wypluć panierkę, znaczy nie jeść panierki, a zjeść samego karczocha.
Wypluć? Nie będziemy nic pluć. Ale więcej nie chcę.
Sam karczoch bardzo dobry.
Dobry, dobry, no.
No, no.
Będziesz jadł? O.
I smakuje.
Zaprzyjaźniłem się z nim.
Kolejny produkt z karczocha. Winko. Jest chyba czerwone, Cabernet Sauvignon oraz jest Pinot Gris. Białe. Nie wiem, jak oni to robią, że potrafią z karczocha zrobić wino, no ale Meksykanin wszystko potrafi, nie? No. Bardzo ciekawe miejsce.
Bardzo dobre karczochy.
Cześć.
Moi drodzy, ciąg dalszy naszej karczochowej wyprawy. Proszę bardzo. Tym razem karczoch grillowany. Najpierw marynowany, a potem grillowany.
A ja mam
Zupa karczochowa.
zupkę z karczochem i warzywa.
This is your creamy pesto penne. There you go. Do you folks need anything else?
No, thank you.
No, that's all. Thank you very much. Moi drodzy, i jeszcze trzecie danie, które mamy, to jest penne.
Pesto karczochowe.
Penne?
No.
Penne z karczochami.
Nie, z pesto karczochowym.
No z pesto karczochowym. Nie, ale nie pesto, to są całe karczochy, zobacz.
A, okej. Może pesto jest szpinakowe. To nie wiem.
Pesto szpinakowe, a dlatego tak. Słuchajcie, pani mnie poinstruowała, jak się je takiego świeżego karczocha. Trzeba obrywać listek, maczać w sosie, już mam zamoczony, i zgryzać to, co jest na tym listku. Tylko tutaj mam drugi listek pod spodem, nie wiem, czy to mi zadziała.
<laughs> Pokaż, babci, jak ty to obgryzasz, no. Aha, tak będziesz obgryzał.
Nie, bo to jest za mały.
A za mały, dobrze. No, to pokaż. O, coś idzie, coś idzie.
Ostry sos.
Uuu, po meksykańsku.
No bo tam było napisane, że to jest jalapeno chyba, tak?
Nie wiem, czy ja kiedykolwiek jadłam takiego karczocha ugotowanego w zupie. I powiem wam, że to jest taka bardzo delikatna zupa dla osób, które nie chcą nic ciężkiego jeść. O Boziu!
Daj mi zagryźć czymś.
Herbaty się napij. To ta zupka jest bardzo dobra. Był jeszcze krem z karczocha, ale tak nie chciałam za bardzo blendowanej zupy. To jest taka warzywna zupa, delikatna, bulionowa, na warzywach. I do tego są takie kawałki właśnie gotowanego karczocha. Bardzo smaczne.
No. A ja im bliżej mam serca karczocha, tym większe mam
A, no właśnie. Listki.
te listki. No. Tym bardziej dają się pogryźć.
Jak tu będziecie, to sobie weźcie tą zupę.
Mm.
Karczoch też całkiem dobry.
Słuchajcie, to jest świetny pomysł na biznes. Oprzeć się na jednym warzywie.
Na przykład na marchewce.
Nie wiem, czy oni tutaj je hodują, znaczy w sensie uprawiają coś gdzieś w pobliżu?
No przecież pełno świeżych karczoch jest, to muszą gdzieś tutaj to robić.
No, karczochów. I na tym potem postawić restaurację, dania serwować z tym składnikiem. Tam widzieliście te produkty, no przeróżne z tymi karczochami.
Ja bym taką karczochę mógł codziennie jeść.
Takiego karczocha by mógł, no. Bardzo dobry. U nas rzadko występuje. Raz kupiłam, to nie wiedziałam, co z nim zrobić, aż usechł biedny w lodówce. Ahoj, moi drodzy, witajcie nad brzegiem oceanu. Dzisiaj mamy drogę malowniczą, jedziemy do Monterey, chyba Paweł już wam mówił. A po drodze będziemy mieli takie właśnie tutaj przystanki przy wodzie. I jesteśmy na pierwszym takim z nich. Co prawda to nie był nasz punkt docelowy, ale ponieważ tutaj stały samochody, postanowiliśmy się zatrzymać. Zobaczcie, jak tu jest ładnie. Droga nazywa się Big Sur. Prowadzi przez całe wybrzeże właściwie. Niestety jeszcze po wiosennych powodziach ciągle jest niedostępna dla wszystkich. W związku z tym możemy przejechać tylko kawałeczek, ale mam nadzieję, że to, co zobaczycie, też wam będzie się podobać. Tu się schodzi po takich schodkach, moi drodzy. Idzie się gdzieś tutaj. I tutaj widać takie klify. Tu sobie można podejść. Popatrzcie, jak tu jest przepięknie. Nazywa się China Vista Point. Nie wiem dlaczego, co to ma wspólnego z Chinami. Ale zobaczcie, jaka jest przepiękna roślinność, różne kolory, góry, skały w wodzie. No cudnie tu jest. Przecudnie. Garrapata, co? Vista Point, moi drodzy. Minuta nie minęła, a my już jesteśmy na kolejnym viewpoincie. Kolejny punkt widokowy, moi drodzy. Painters albo Painters Point. Już jest trochę więcej ludzi. Można wyjść sobie albo tam przed nami. Tam jest taka droga, gdzie można sobie chodzić.
Albo tutaj, na tą taką wieżę widokową, punkt widokowy. I my się tam na ten punkt udajemy teraz. Painters Point, ze względu chyba na to, że to są takie piękne kolory. Zobaczcie. Inny kolor skał różnego rodzaju. Potem macie wodę, zieleń, kolory tych wszystkich krzaków, kwiatów, tego wszystkiego, co tutaj jest. No, po prostu tu jest przepięknie. Jakby ktoś to rzeczywiście namalował. Taki obraz różnymi kolorami. No cudo. Pomachaj do widzów! Tam idzie Pawełek, a ja idę za nim. Zobaczcie, no po prostu cudo. Dużo turystów się tu zatrzymuje. To jest taki... No na razie z tych trzech to ten jest chyba najładniejszy z punktów widokowych. Moi drodzy, kolejny punkt widokowy. Seal Beach Overview. Zobaczcie, jak tutaj jest cieplej. <laughs> Jak tutaj jest cieplej. Troszkę wieje, ale nie jest tak zimno jak na poprzednich widokach. Bardzo ładnie, aczkolwiek szkoda, że się nigdzie nie schodzi, tak jak tam na poprzednim. Moi drodzy, nasza droga nas zaprowadziła tutaj do rezerwatu. Dobrze. Point Lobos, Point Lobos. Przyjechałam tu głównie dlatego, że jeszcze ciągle nie widziałam uchatek. San Francisco mnie zdenerwowało, nie było uchatek. Potem jechałam wzdłuż Big Sura, dalej nie było uchatek, więc ciągle szukam uchatek. Jak już je znajdę, bo na razie jestem na punkcie niebieskich ryb, które być może tutaj gdzieś są, Zatoka Niebieskich Ryb, no ale uwierzcie mi, ja z tego urwiska nie będę sprawdzała, gdzie są te ryby, tak? W związku z tym zostawiam wam na razie taki piękny oto widoczek, a idziemy szukać uchatek, czyli tudzież lwów morskich, tudzież fok.
Zobaczcie, tu się chodzi takimi drogami właśnie wyznaczonymi, to są szlaki. Wjeżdża się tutaj samochodem, kosztuje to 10 dolarów i od samochodu. No i można sobie wjechać na teren i spacerować, jeździć od punktu do punktu, co kto uważa. Ale ciemne chmury już są. O, widzicie, tutaj są foczki. Wyszliśmy na punkt widokowy z foczkami. Dwie leżą plackiem.
Trzy.
Nie wiem, czym one się tak wygrzewają, skoro jest zimnica, jak nie wiem. Mati twierdzi, że ktoś gdzieś tu coś płynie, ale ja nic nie widzę. Tam coś płynie, ale coś takiego czarnego. Takie ładne te ma formacje, takie różnokolorowe kamienie.
I słuchajcie, dziękujemy Wam serdecznie za ten odcinek. Oglądnijcie sobie jeszcze, jak wygląda droga, jak się jedzie Big Surem, czyli drogą nad samym oceanem. A ja zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, komentowania i polecania naszego kanału innym osobom, które również są zainteresowane zwiedzaniem i jedzeniem. Do usłyszenia, moi drodzy, w następnym odcinku.